Dzisiaj znowu chciałem Was zaprosić do tej wspaniałej listy Character First. Organizacja, którą spotkaliśmy w John Birch Society w pokoju, gdzie pracownicy mieli czas wolny, przerwy w pracy, przerwy kawowe. Właśnie na ścianie, oczywiście w dużo większych rozmiarach, widniała lista tych wielu cech charakterów. Ta organizacja chce przywrócić chrześcijański etos pracy, dlatego pokazuje, co chrześcijański pracownik powinien sobą reprezentować, by rzeczywiście wiernie służył Bogu i ludziom. W Polsce to są praktycznie obce cechy. Komunizm wykształcił w nas nawyk. Czy się stoi, czy się leży, no ileś tam tysięcy, ile, jakie kto ma aspiracje, się należy. Dzisiaj w naszej liście doszliśmy do punktu inicjatywa. Inicjatywa to jest przewidywanie i robienie tego, co potrzebne, zanim ktoś cię o to poprosi. Zanim twój pracodawca, zanim szef zespołu, w którym pracujesz niekoniecznie zawodowo, cię poprosi. Czyli wyprzedzanie myślami tego, gdzie ja mogę być potrzebny, gdzie ja mogę być użyteczny. Zauważcie, że Jezus tego typu ludzi chwalił. Dobrze zrobiłeś, sługo użyteczny. A leni karcił bardzo ostro. Sługo leniwy i nieużyteczny. Pomyśl, czy dla swojego pracodawcy, czy w swoim zespole pełnisz funkcję leniwego sługi, czy sługi z inicjatywą.